Poszła.
Okej. W ostatnim moim poselstwie mówiłem o właściwie dwóch poselstwach. Mówiłem najpierw o arsenale duchowym, które mamy, o fundamentach, o materiałach, które mamy dostępne i tak naprawdę wiedzy, której mamy tak naprawdę ogrom i ta wiedza jest dla nas dostępna do wykorzystania, jest dostępna do tego, aby wdrożyć ją w praktykę i aby z niej korzystać na poziomie takim stricte duchowym, stricte związanym ze służbą, można by tak powiedzieć. No, chociaż tutaj całe nasze życie tak naprawdę jest służbą <clears throat> no, wśród ludzi wierzących. Natomiast no, w praktyce jest tak, że często to rozdzielenie na pułapie psychiki, to znaczy rozumienia człowieka następuje, że jest jak gdyby ta sfera, którą kojarzymy, gdzieś tam podświadomie nasz mózg kojarzy ze sferą różnych działań ponadnaturalnych i ta sfera, która jest, że tak powiem, codzienna, przyziemna. No i w pierwszym mówiłem o tej sferze dotyczącej służby, w drugim poselstwie mówiłem o praktycznych działaniach, wadze praktycznych działań z pułapu jednostki. Dzisiaj chciałbym połączyć ze sobą te dwie sfery oraz pokazać, jak te dwie sfery, jak funkcjonowanie w tych dwóch sferach, czyli arsenału duchowego, który mamy, że tak powiem, fundamentów wiary, ustanowienia jak gdyby tej świadomości duchowej, która jest dla nas dostępna na dzień dzisiejszy, jak ją wdrożyć w swoją codzienność, czyli jak gdyby te dwie dziedziny ze sobą połączyć, tak aby one funkcjonowały ze sobą na poziomie homeostazy takiej, równowagi. I tak, generalnie celem Kościoła tutaj na ziemi jest szerzenie Królestwa Bożego. A Królestwo Boże to jest potężna duchowa konstrukcja wytworzona przez Boga, która poprzez Bożych ludzi, czyli Kościół, objawia się na ziemi w tej czy innej formie, za pomocą różnorakich działań, aby to królestwo mogło się poszerzyć. I jako dzieci, czyli jako ludzie wierzący, ludzie, którzy przyjęli ofiarę Jezusa, my jesteśmy dziedzicami tego królestwa. Jesteśmy współpracownikami Boga w szerzeniu tego królestwa. I otrzymaliśmy, będąc tutaj na ziemi będąc ramieniem Boga, otrzymaliśmy pewne dziedzictwo, z którego możemy sobie swobodnie korzystać. Ono jest w naszym duchu, do naszej dyspozycji. I teraz tak.
Żeby nie być gołosłownym, przeczytam kilka wersetów. Zaczniemy sobie drugi list Piotra 1:3. Gdyż boska Jego moc obdarzyła nas wszystkim, czego trzeba do życia i pobożności przez prawdziwe poznanie tego, który nas powołał przez własną chwałę i cnotę. Boska moc w nas to jest wszystko, czego potrzebujemy do bardzo skutecznego funkcjonowania tutaj na ziemi. Kolejnie to jest Rzymian 8:29. Bo tych, których wcześniej poznał, przeznaczył, by posiedli kształt odpowiadający obrazowi Jego Syna, aby On był pierworodnym pośród wielu braci. A więc boska moc, która zamieszkała w nas, jest tego samego rodzaju, co ta, która mieszkała w Jezusie. Ten potencjał jest identyczny, bo On był pierworodnym pośród wielu braci. Gdzie indziej jeden z apostołów pisze, aby On we wszystkim był pierwszy. Pierwszy, ale nie jedyny. I teraz Jana 3 od 34 do 36. Ten bowiem, którego Bóg posłał, wypowiada słowa Boga, gdyż Bóg daje ducha bez miary. Ojciec miłuje Syna i wszystko powierzył w Jego ręce. Kto wierzy w Syna, ma życie wieczne. Kto natomiast odmawia Synowi posłuszeństwa, nie zobaczy życia, lecz ciąży na nim Boży gniew. Kolejny Mateusza 26, 53. Czy myślisz, że nie mogę poprosić mojego Ojca i już teraz wystawi mi więcej niż 12 legionów aniołów? I teraz tak. Mamy pewien obraz Jezusa. Musimy w ogóle zobaczyć Jezusa jako tego Syna Człowieczego, który chodził tutaj po ziemi i On używał dziedzictwa, które posiadał, do w ogóle całkiem codziennych rzeczy. Zobaczcie, sytuacja, w której Jezus płaci podatek. Płaci go poprzez cud, czyli jak gdyby, ja tutaj nie mówię o tym, że teraz mamy płacić podatki przez cud. <laughs>
Idę łowić ryby.
Jakby obraz, który chcę przekazać, to to, że Jezus, jakby informacja jest taka dla nas, że Jezus, korzystając z dziedzictwa, które posiadał, użył duchowej mocy, aby zamanifestowała się na płaszczyźnie materialnej w zupełnie codziennej, przyziemnej sprawie. No bo generalnie tendencja jest taka, w kościele bardzo często się spotykałem, że okej, mamy tą ponadnaturalną moc, ale ta ponadnaturalna moc to wiecie, jest taka do wyższych celów tak zwanych. Czyli jak coś jest związane, nie wiem, mamy coś wzniosłego, jest jakaś, nie wiem, wielką służbę ktoś zaczyna budować, powiedzmy, przynajmniej tak to widzi, to tutaj Boża moc może zadziałać, ale w jego prywatnym życiu to takie jest, wiecie, trochę sakrum, trochę profanum, coś takiego, wiecie, że jak gdyby, że no nie wypada używać tego dziedzictwa do naszych spraw przyziemnych, tutaj takich codziennych. A widzimy, że Jezus w tym funkcjonował.
Zupełnie przyziemnie zapłacił podatek, zupełnie przyziemnie karmił ludzi potrzebujących, apostołów, ludzi, którzy byli z nim. Gdzieś tam ryba się pojawiała, różne rzeczy się działy. Zupełnie przyziemnie. Więc tutaj widzimy Jezusa jako człowieka, w którym te dwie sfery, te dwie dziedziny, czyli działanie i z drugiej strony duchowy autorytet się zazębiają i tworzą pewną całość. I aby człowiek wierzący prawidłowo funkcjonował, aby w człowieku wierzącym jak gdyby to grało tak jak należy, to musi być duchowa homeostaza, czyli duchowe działania potwierdzone działaniami praktycznymi. I teraz jak to w ogóle przełożyć na życie codzienne? Co z tą informacją w ogóle zrobić? Ano, każde działanie, jakiego dokonujemy tutaj na ziemi, to jest działanie tak naprawdę, które jest jak gdyby modlitwą. No bo Paweł mówi, nieustannie się módlcie. Nieustannie, czyli prosechomai, kierujcie się nieustannie na Boga. I teraz nasze działania, wszystkie jakie tutaj są na ziemi, one mają się przysłużyć tylko temu, żeby szerzyć królestwo. A więc co? Nie ma sacrum i profanum, bo całe nasze życie jest skierowane na szerzenie królestwa. Ono ma jeden cel. Człowiek wierzący na ziemi ma jeden cel, szerzyć królestwo. Czy on to zrobi na ten sposób, czy zrobi to na inny sposób, czy wybierze taką drogę, czy inną, to jest zależne od jego uwarunkowań, pragnień i tak dalej, ale tu nie o tym mówimy. Całe nasze życie to jest jedno wielkie sakrum, czyli sfera, w której może się przejawiać dziedzictwo, które mamy w Chrystusie. I teraz powiedzmy, taka historia z mojego życia. Mamy takie marzenie z Roxaną, żeby przerobić dostawczaka na kampera. I jak gdyby mam takie marzenie. I teraz otrzymałem takie marzenie, pierwsze co, poszedłem do pracy do człowieka takiej bardziej budowlane rzeczy robiliśmy i akurat mieliśmy renowację szklarni. I ja zupełnie nie wiedziałem, jak się robi renowację szklarni, uwierzcie mi. Nie miałem bladego pojęcia, jak się robi renowację szklarni, naprawdę. I poszedłem tam, dali mi szlifierkę kątową i kazali mi szlifować tę szklarnię od góry do dołu. I potem na tę szklarnię kładliśmy farbę okrętową, którą też się maluje przyczepy kempingowe.
I ja się dowiedziałem, jak kłaść tą farbę od początku do końca. Że trzeba tam zeszlifować, nałożyć podkład epoksydowy i potem na to tam położyć kolor. Ale ja nie miałem o tym bladego pojęcia. I ja tam nie szedłem, żeby się tego dowiedzieć. Ja tam poszedłem, żeby zarobić pieniądze. I teraz w odpowiedzi na to, że ja każdego ranka, idąc do tej pracy, wstawiałem się o te rzeczy, w ogóle wyciągnąłem z tej prostej pracy, słuchając, będąc nastawionym na przyjmowanie w ogóle błogosławieństwa od osoby Boga, gdzieś tam, że wiem, że to błogosławieństwo gdzieś jest wokół mnie i jest wiele cennych informacji, ja zacząłem wyciągać te praktyczne informacje, które potem mogę przełożyć na działanie. Czyli co? Okej, codziennie rano wstawiałem się w moją pracę, czyli jak gdyby, żeby zrobić krok naprzód, żeby sprawy w moim życiu poszły do przodu. Następnie wykonałem działanie, czyli poszedłem do pracy i tam gdzieś po drodze, gdzieś w biegu dochodziły do mnie kolejne informacje, kolejne jakieś rzeczy, które przychodziły i składały mi się w jedną całość. Ja na przykład mam takie sytuacje, że jadę sobie gdzieś dorobić, nie wiem, umawiam się też z tym samym człowiekiem, akurat jadę sobie gdzieś dorobić i leżą na przykład za darmo panele fotowoltaiczne do zabrania. Mam takie sytuacje autentyczne. Ale to tutaj na to składają się dwa elementy. Jeden to moje osobiste wstawiennictwo. Drugi element to jest działanie praktyczne. I tak jak to pokazywałem w ostatnim poselstwie, czy Mojżesz, czy Eliasz, czy w ogóle nowotestamentowi apostołowie, to byli ludzie, którzy najpierw zabezpieczali temat w ogóle na poziomie duchowym, zabezpieczali temat, że na poziomie duchowym załatwiali sprawę, gdzieś tam zabezpieczali swoje działania i dopiero wchodzili na płaszczyznę fizyczną, podejmowali zdecydowane, nieugięte działania i rzeczy się działy. Tak samo jest w naszym życiu. Na przykład ostatnio znalazłem sobie taki zeszyt. Ja w tym zeszycie sobie kilka miesięcy temu, kilkanaście miesięcy temu wypisałem jakieś różne rzeczy, które ja bym chciał w swoim życiu mniej więcej w terminie tam 3 lat. Jakieś różne cechy, drugą rubrykę cechy charakteru. I na te cechy charakteru składały się takie rzeczy jak lepsza komunikacja, jak lepsze artykułowanie, gdzieś tam modulacja głosem i inne rzeczy. Składały się też rzeczy, że pracuję w określonej branży, w której obecnie pracuję, to jest też ciekawe. Ale to, od czego te rzeczy się zaczęły, to zaczęły się od miejsca, w którym ja stanąłem i mówię: Boże, będąc w obecnym miejscu, ja nie mam żadnych szans na to, aby po ludzku się znaleźć w tym miejscu. To jest tak odległe i jak gdyby moja osoba jest tak odległa, aby posiadać te umiejętności, te cechy i te rzeczy, że ja nie wiem, co by się musiało stać, żeby to się wydarzyło. Ale wiem jedno i mam Twoje słowo, które niebo i ziemia przeminie, ale Twoje słowo nie przeminie. Że słowo, które wypowiadam, ma moc. Spisałem sobie te wszystkie rzeczy, które notabene też są w dziedzictwie w Chrystusie, bo to są cechy Chrystusowe. Czyli na przykład jasne komunikaty. Jezus bardzo jasno się wypowiadał.
Potrafił przebywać z różnego rodzaju ludźmi. Potrafił rozmawiać z faryzeuszami, potrafił rozmawiać z ludźmi, jest napisane, że był z pijakami, celnikami, grzesznikami, z różnego rodzaju ludźmi się potrafił komunikować. Było tam coś takiego, że napisałem sobie, ludzie traktują rozmowę ze mną poważnie. Takie miałem tam zdanie. Ja sobie wypisałem te wszystkie rzeczy i to, od czego zacząłem, to ja zacząłem to wyznawać. Do oporu. Codziennie rano. Wstawałem rano i zanim wypiłem kawę, zanim czy tam pijąc kawę, zanim cokolwiek zrobiłem, ja wyznawałem te wszystkie rzeczy. Tworzyłem obraz siebie w Chrystusie na podstawie dziedzictwa, które otrzymałem. I dziś, może nie wszystkie te cechy i nie wszystkie te rzeczy, ale większość tych rzeczy właśnie albo jest w trakcie realizacji, albo na jakimś poziomie się zrealizowała. Na poziomie moich cech moja komunikacja uległa znacznej poprawie. Pracuję w branży, którą tam sobie zapisałem i początkiem tego, że ja zacząłem pracować w tej branży bez prawa jazdy, gdzie w tej branży dostać pracę bez prawa jazdy to jest prawie niemożliwe. A ja tą pracę dostałem. I zaczęło się od tego, że napisałem to na kartce. I zacząłem to wyznawać. To się pojawiło na moich ustach. Ale później co zrobiłem? Zacząłem się o tym uczyć. Czytać różne książki. To był czas, w którym Roxana kupywała różne książki z tym związane i jedyne, co ja zacząłem robić, to zacząłem tym przesiąkać. Pewną mentalnością ludzi, którzy pracują w tych miejscach, pewnym sposobem myślenia. Po prostu widziałem, jak rzeczywistość by była jak rzeka, która jak gdyby przypływają w moją stronę rzeczy związane z tymi rzeczami, tylko muszę nauczyć się je wychwytywać, je widzieć, jak gdyby widzieć poszczególne małe elementy, które płyną w moją stronę z tej dziedziny. I dzisiaj już jestem w pewnym miejscu. Mam mniejsze lub większe sukcesy w różnych częściach tych rzeczy, w których jestem, jak gdyby na sukcesy czekam, ale już jestem jak gdyby w tym miejscu, że jakby w tym pracuję, więc dla mnie to jest mega, mega fajne, że już jestem w tym miejscu. I to wszystko zaczęło się od zapisania w ogóle zdania na kartce. I bardzo często ludzie do mnie przychodzą, wiesz, no ale to tam słowo to nie czyn, bo czyny są ważniejsze niż słowa i tak dalej. Ja mówię, wróćmy do początku. Czym jest słowo? Słowo jest wypowiedzianą myślą. Okej, a czym jest myśl? Jest podjętym działaniem przez twój organizm, aby pewien tok myślowy powstał w twojej głowie, następnie ty wypowiadasz ten tok myślowy i ten tok myślowy jest określoną wibracją dźwiękową, która porusza rzeczywistość i wprawia ją w drgania. A więc słowo, czy też myśl już nawet, jest w pewnym sensie czynem, który ma pobudzić do działania też nasze ciało. Bo jak mówisz na przykład do siebie o określonych cechach, że masz określone cechy, to tak naprawdę programujesz swój mózg, programujesz swoje ciało do tego, aby ono zaczęło działać w oparciu o to, co mówisz. Na przykład miałem takie coś, że wielokrotnie powtarzałem sobie, że jak miałem taką potrzebę, żeby wstawać o danej godzinie rano, wielokrotnie powtarzałem sobie w ciągu dnia, że wstanę i często budziłem się niemalże bez budzika, ale to musiałem naprawdę tego chcieć.
Naprawdę musiałem mieć motywację, żeby to zrobić, chcieć i to najczęściej było w temacie treningów. Jak jeszcze gdzieś tam biegałem na dłuższe dystanse, to miałem takie pragnienie, żeby wstawać i wstawałem faktycznie, jak sobie to powtarzałem. Więc zaczęło się od słowa. I tak jest tutaj, okej. Początek może być taki, że zacznie się od twojego słowa, natomiast już podejmujesz działania i już nadstawiasz oczy fizyczne i uszy fizyczne, jak i duchowe oczy i duchowe uszy na to, na pewne informacje, które wokół ciebie się pojawiają i zaczynasz je wychwytywać, żeby nie pozostać w miejscu bierności, że ja sobie teraz coś będę wyznawał i teraz czekam, aż mi to wpadnie przez okno. Na przykład, nie wiem, z helikoptera mieszka ktoś na 9. piętrze, będę powiedzmy u babci na obiedzie i teraz coś mi wparuje przez okno z tym, co ja sobie tam wyznawałem 8 miesięcy temu. No nie o to chodzi. Pewne klocki wychwytujesz z rzeki, jaką jest rzeczywistość, aby zbudować sobie schody do tego celu.
I okoliczności się zbiegają.
I okoliczności się zbiegają i masz pole do tego, aby w praktyczny sposób zadziałać. Jakby rzeczywistość organizowała się wokół tego, na czym się skupiasz. A skupiasz się, a na czymkolwiek byś się nie skupiał, nie skupiała, to i tak skupiasz się na pierwszym miejscu na Królestwie Bożym. Bo to jest generalnie bardzo duży ogólnik, że my powiemy, szukajcie wpierw Królestwa Bożego, a wszystko inne będzie wam dodane.
Dokładnie.
No i ja tak wyznawałem przez lata. Tylko że nic, znaczy działo się na poziomie mojej duszy, na poziomie jakiegoś poukładania psychicznego, na poziomie jakichś rzeczy, takich wewnętrznych bardzo, które później odzwierciedlały się na zewnątrz, ale one miały zasięg tylko do poziomu mojej duszy i najbliższego otoczenia. Dalej no już nie bardzo. I to był dla mnie ogólnik, no bo w zasadzie szukam wpierw Królestwa Bożego. Czyli szukam tego zwrotu, który jest czym? Co to jest to Królestwo Boże?
Wszystko.
Wszystko.
Patrzę na Chrystusa. Co widzę w Chrystusie w ogóle? Widzę wpływ, widzę w to, że On był w ogóle aktywny, że był skuteczny w tym, co robił, że w ogóle parł do przodu, poszerzał swój zasięg, że zrobił wywrót tutaj na pół świata, pół kuli ziemskiej tak naprawdę. Przyniósł przebudzenie. To widzę w Chrystusie. Więc czym jest Królestwo Boże? Zaczynam modlić się o to, zaczynam szukać tego w sobie, zaczynam w ogóle w mojej komorze odnajdywać to w sobie i potem określam, co to dla mnie jest na tą chwilę, a potem myślę, jak to osiągnąć, a więc podejmuję działania, aby zrealizować to, co jest we mnie. Czyli Królestwo jest Boże, Boże jest wpływem, który chcę wywrzeć w oparciu o moje własne pragnienia, o moje marzenia, o moją wizję, o moją wizję służby, o moją wizję życia, o moją wizję tego, co chcę i idę do przodu w tym.
I tak jest ze wszystkim tak naprawdę. Chcę mieć lepsze efekty ewangelizacji, co robię? Pierwsza rzecz jest taka, że modlę się o ten temat, w ogóle szukam gdzieś tam wewnętrznego prowadzenia w swoim duchu, jak gdyby jak to zrobić nietuzinkowo, jak w ogóle kreować się w tym, co jest z tymi moimi poselstwami w ogóle, jak być w tym lepszy, modlę się o to, nie? Modlę się, zabezpieczam moje działania, moje poselstwa, to, że jeżeli ktoś słucha mojego poselstwa, to jest na tym duchowa siła przebicia, jest duchowa informacja w tym zawarta. Stawiam się o te słowa, które wypowiadam, o moje działanie, o to, że kiedy będę kładł ręce na ludzi na ulicy, oni będą uzdrawiani, wstawiam się o to, zabezpieczam działania w modlitwie. Następnie idę na ewangelizację, głoszę, potem wracam do domu i podejmuję kolejne działania w temacie mojej ewangelizacji. Zaczynam o tym rozmyślać i też rzeczywistość podsuwa mi pewne rzeczy. Na przykład chcę bardziej tworzyć te poselstwa, a więc muszę mówić językiem, który trafia do jakiejś określonej grupy ludzi. Wychwytuję to, że mój język trafia do określonej grupy ludzi, kiedy mówię w ten sposób, a więc uczę się tego języka, uczę się tego slangu, uczę się komunikować z określoną grupą ludzi. Jak gdyby wczuwam się w ich emocje, wczuwam się w ich życie, widzę, że osoba, powiedzmy, że jest dużo osób, które żyją w takim i w takim stanie, na takim i takim terenie, to w pewien sposób ja muszę umieć zrozumieć, co ta osoba czuje. To nie znaczy, że ja akceptuję to, że ta osoba jest w takim stanie i że czuje to, co ona czuje. Natomiast jestem w stanie zrozumieć, co czuje i dlaczego tak czuje. Nie, jak gdyby... Czyli komunikując się z taką osobą, ja wiem, dlaczego ona ma tak, jak ma, z jakich powodów się czuje tak, jak czuje, odczuwa pewne emocje. Jak gdyby widzę te emocje w sobie, bo jestem w stanie współodczuwania. Nie zgadzam się z tym miejscem, w którym ta osoba jest, no bo jest w miejscu kłamstwa. Musi przyjść do Jezusa najczęściej i zacząć budować z tego miejsca. Natomiast będąc na ziemi, kontakt z ludźmi, jaki mamy, to jest kontakt na poziomie naszego ducha, na poziomie naszej duszy i na poziomie naszego ciała, więc z tych pułapów musimy się z ludźmi komunikować. Nie da się duchowo komunikować z martwymi duchowo ludźmi, no bo są martwi duchowo, więc no nie sposób tego zrobić. I tak jest z każdą dziedziną, czy jest dziedziną pracy zawodową jakąś. Chcę w ogóle wejść w jakąś nową sferę, w jakąś nową przestrzeń zawodową, chcę się rozwinąć, chcę zwiększyć moje zarobki, chcę zrobić cokolwiek. Wstawiam się o te rzeczy. Mam do tego prawo, staję na Bożej obietnicy, że wszystko, co uczynisz, powiedzie się, że na przykład w Księdze Izajasza jest bardzo dużo obietnic odnośnie Bożego zaopatrzenia i też jak gdyby ogromu Bożego zaopatrzenia po to, aby wpływać na ten świat.
Wiem, że mogę to zrobić, że to należy do mnie, że to jest w kwestii mojego dziedzictwa, a więc wyznaję to, staję na Bożym Słowie, które jest Bożą obietnicą do mojego życia i zaczynam podejmować te kroki duchowo-praktycznie. Łączę te rzeczy jak gdyby w jedno. Czyli porządkując te wszystkie rzeczy. Po pierwsze, na duchowej płaszczyźnie wpływasz na dane zagadnienie, ustanawiając odpowiednie rzeczy i oddziaływując w określony sposób. Po drugie, od razu podejmujesz działania na poziomie fizycznym zmierzające do zrealizowania wcześniej ustanowionych w duchu rzeczy, całkowicie zapobiegając bierności w danym temacie.
Jeszcze raz, jeszcze raz.
To drugie, tak?
Tak, no bo to za dużo słów.
Od razu podejmujesz działania na poziomie fizycznym zmierzające do zrealizowania wcześniej ustanowionych w duchu rzeczy, czyli zabezpieczonych wstawnieczo wcześniej rzeczy. Od razu podejmujesz działania, aby zapobiec bierności, czyli temu takiemu wyznałem, a więc czekam, aż mi wpadnie przez okno. Bo te dwie sfery muszą się ze sobą przenikać, bo jesteśmy ludźmi, żyjemy na ziemi i nasze ciała i działania zawsze będą zaangażowane w mniejszym lub większym stopniu z poziomu tego ziemskiego. I temu poziomowi ziemskiemu będą towarzyszyć ponadnaturalne przejawy mocy, czyli przejawy Królestwa Bożego z naszego ducha. Będą się jak gdyby, będą nam towarzyszyć, jak towarzyszyły Mojżeszowi, który musiał łazić z całym narodem izraelskim po pustyni. Kupa ludzi, która łazi za nim na pustyni, a on ciągle coś robi. Podejmuje jakieś działania. I temu towarzyszą ponadnaturalne różne przejawy mocy Bożej. Apostoł Paweł, który gdzieś tam funkcjonuje, służy, modli się językami więcej niż oni wszyscy, jak sam twierdzi. Wstawia się o swoje rzeczy, jest człowiekiem modlitwy, ale jest też człowiekiem czynu. A to, że jest człowiekiem czynu, to mamy zapisy, że tu był w więzieniu, tam go zbiczowali, tam płynął statkiem, w ogóle tam gdzieś poszedł, w ogóle tam coś zrobił. Poszedł do domu tego, do tamtego, wyszedł, ogłosił w ogóle, a tu się sprzeciwił Kefasowi. Człowiek czynu. Też ciekawe jest to, że jak czytamy Dzieje Apostolskie, to jak zobaczysz sobie proporcje, to tam jest więcej czynu niż ponadnaturalności. Bo to czynom towarzyszy ponadnaturalność. I gdy te dwie rzeczy się ze sobą zbiegną, jest efekt. Nawet w osobie Jezusa. Mamy dzieło Jezusa. I gdyby Jezus powiedział, odkupuję ludzkość w duchowo tak. Nie idę na krzyż, bo po co? Bo ja to zrobię w duchu.
No nie, no nie. Musiał przyjść w ciele, wziąć grzech człowieka na krzyż i tam go przybić. A więc potężne duchowe wydarzenie, najpotężniejsze duchowe wydarzenie, które kiedykolwiek miało miejsce na bazie praktycznych działań opatrzonych ponadnaturalnością. Bo cała misja Jezusa to, kiedy On rozpoczął służbę do ukrzyżowania, to towarzyszyły mu ponadnaturalne przejawy mocy. Więc te dwie sfery trzeba połączyć. Jeszcze przejrzę tutaj na szybko, czy mam coś więcej, bo nie ma sensu też się zapętlać. Można powiedzieć, że tak naprawdę to poselstwo jest takim podsumowaniem dwóch wcześniejszych, konkretnym podsumowaniem, jak to wszystko połączyć. I teraz nic, tylko wziąć te dwie sfery, żeby one grały u nas i będziemy parli do przodu. Królestwo Boga to jest potężny duchowy twór, mieszkający w Kościele, w ramieniu Boga na ziemi. I to ramię musi się na ziemi poruszać, aby dokonywać określonych działań. Żeby gdzieś dotarła Ewangelia, ktoś tam musi pojechać. Żeby ktoś usłyszał Ewangelię, ktoś gdzieś musi wyjść. Żeby kogoś uzdrowić, trzeba położyć na niego ręce bardzo często. Do tego potrzebna jest determinacja i głębokie przekonanie o tym, że działanie praktyczne jest słuszne i głęboka świadomość tego, aby ta sfera ponadnaturalna nie była w ogromnej części wynoszona na piedestał przy jednoczesnym spychaniu sfery naturalnej, czyli fizycznej, bo powstaje dysproporcja, która później zaburza efekt końcowy. I homeostaza w tych zagadnieniach, w tych sferach daje największą możliwą skuteczność. Też jak przyjrzycie sobie życie różnych usługujących, różnych misjonarzy, różnych ludzi, którzy mają ogromne świadectwa życia, ich życiorysy, to tam jest ogrom działań. Działanie na działaniu, działanie na działaniu, działanie na działaniu, a wśród tych działań są ponadnaturalne przejawy mocy. Jak na przykład poczytacie sobie Kennetha Hagina, jak on opowiada o swoich różnych rzeczach, to pewnego dnia byłem w takim kościele i takim kościele.
Pewnego dnia jechałem do takiej i takiej wspólnoty w tym i tym stanie w Stanach Zjednoczonych. Była taka i taka sytuacja, więc poszedłem do tego brata. Tam takie stwierdzenia, takie różne zapisy w tych życiorysach, w tych opowieściach tych ludzi przewijają się non-stop, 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 non-stop. I one są jak gdyby gwarantem tego, co się dzieje później, czyli ponadnaturalna manifestacja. To samo Smith Wigglesworth. Tam też dużo, dużo chodził. To był bardzo konkretny facet, który był bardzo praktyczny. I wielu, wielu, wielu innych ludzi. No i świadectwo życia tych ludzi tak naprawdę pozwala nam zobaczyć, jak te dwie sfery połączone ze sobą w jedno są ważne. To by było w sumie na tyle. Amen.
Amen.